Witaj. Opowiem Ci dziś kolejną niesamowitą, ale prawdziwą historię. Opowiem Ci o śmierci klinicznej, doświadczeniu bliskim śmierci Billa Letsona. Dzisiejsza relacja obejmuje wypowiedzi Billa z kilku wywiadów. Źródła podane zostały w opisie filmu. Jeżeli interesujesz się tematem doświadczeń z pogranicza śmierci, to ta relacja może być dla Ciebie zaskakująca. Zaczynamy. To był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Pracowałem jako strażak w Santa Barbara. Na posterunku numer jedenaście byłem kierowcą karetki. W okolicy szalała potężna epidemia grypy i wielu ludzi było chorych, a izby przyjęć były pełne ludzi. Pojechaliśmy do pacjentki. Była zamknięta w pokoju i była naprawdę chora. I było oczywiste, że musimy działać szybko, ponieważ było z nią bardzo źle. Chwyciłem tlen i nachyliłem się nad łóżkiem, stanąłem nad nią i założyłem jej maskę. A kiedy to robiłem, ona odetchnęła z ulgą, bo była taka szczęśliwa, że przyjechaliśmy. Ja w tym momencie robiłem wdech i poczułem, jak moje płuca wypełniają się jej oddechem. Powiedziałem jej, cóż, jeśli to nie jest szczepienie, to nie wiem, co nim jest. A kilka dni później byłem naprawdę chory. Byłem naprawdę chory i byłem w domu. Trudno mi było wstać z łóżka. Wymiotowałem i miałem biegunkę. To było popołudnie. Hmm, chyba trzeciego dnia. Spojrzałem w lustro i powiedziałem, człowieku, ja nawet nie wyglądam jak ja. Byłem cały ciemny. Moje serce pędziło sto pięćdziesiąt uderzeń na minutę. Próbowałem zmierzyć puls na nadgarstku, ponieważ jest to dobry wskaźnik tego, jakie jest twoje ciśnienie krwi. Nie mogłem wyczuć tętna na nadgarstku, więc wiedziałem, że ciśnienie jest poniżej osiemdziesięciu. Zadzwoniłem do siostry, odebrała siostrzenica i próbowałem z nią rozmawiać, ale to był tylko szept. I ona wiedziała, że są kłopoty. Odłożyła słuchawkę i wybrała numer alarmowy dziewięćset jedenaście. Przyjechała straż pożarna hrabstwa Santa Barbara i zabrała mnie. Chłopaki wykonali wspaniałą robotę. Rozpoczęli intensywne nawadnianie kroplówką. Byłem bardzo odwodniony. Zabrali mnie do karetki i zawieźli do szpitala. A kiedy tam dotarliśmy, było tam pełno ludzi, dzieci i dorosłych. I wszyscy mieli tę samą naprawdę potężną grypę. Zostałem umieszczony w sali i ciągle wymieniali kroplówki. Następnego dnia powiedzieli, że dali mi jedenaście litrów płynów. Następnie stało się coś i ja nie obwiniam nikogo. Nie mam żadnych złych uczuć do nikogo z tego powodu.
Ponieważ doprowadziło to do tego wydarzenia, które było tym, co miało się stać. W każdym razie przyszła pielęgniarka i powiedziała, że wszyscy dostają te dwa leki, coś przeciwbólowego, co było czymś w rodzaju morfiny i coś na mdłości. Wepchnęła je do wenflonu. I wiesz, ja siedziałem. Miałem się właśnie ubierać i szykowałem się do wyjścia do domu. Była tam moja żona. Powiedziałem do pielęgniarki, myślę, że mogę iść do domu. A ona mówi, nie, lekarz nawet cię jeszcze nie widział, a te leki są zalecone dla wszystkich. Podała mi je i po nich ja się przewróciłem i straciłem przytomność. Potem moja żona powiedziała, że to ich naprawdę przestraszyło. Trzykrotnie podawali mi leki neutralizujące opiaty. W dalszym ciągu byłem nieprzytomny, więc umieścili mnie na noc na intensywnej terapii. I miałem przy sobie cały ten sprzęt, rurki i takie tam, a ja nic z tego nie pamiętam. Po prostu. Moja żona tam była i w pewnym momencie tamtej nocy opuściłem swoje ciało. Odkryłem, że lecę przez to wypełnione gwiazdami królestwo. Za każdym razem, gdy opowiadam tę historię, po prostu zaczynam się uśmiechać. Hmm, bo to wszystko do mnie wraca. Ale tak, leciałem przez wypełnione gwiazdami królestwo, a wokół mnie były te wszystkie wspaniałe gwiazdy, kule i one były takie gościnne i to było tak, jakbym był oprowadzany przez nie. A ja po prostu wszystko, co czułem, było wszystkim, co człowiek kiedykolwiek chce czuć. Tylko akceptacja, miłość, radość i bycie obejmowanym. I wszystkie te rzeczy, wszystkie te negatywne rzeczy, które mamy, zniknęły. Absolutnie ich nie było. Rzeczy takie jak złość i uraza, albo gniew, albo zazdrość. Moim zdaniem te emocje nie podróżują tam razem z nami. Zostają tutaj. Są narzędziami, z których można się uczyć. W każdym razie leciałem przez ten wypełniony gwiazdami świat, czując się absolutnie ekstatycznie. To było jak kosmiczny orgazm. I to nie był przebłysk tego. To było... To było wypełnione tymi wibracjami. To jest to, z czego pochodzimy. Tutaj mamy tego przebłyski, kiedy zdobędziemy zwycięskie przyłożenie, albo dostaniemy tę pracę, o której marzyliśmy, albo zdobędziemy dziewczynę. Wszystkie te zwycięstwa, gdy zbierzesz je wszystkie w jedno i pomnożysz przez milion. To jest ta wibracja. Więc tak, schodzimy tutaj po to, aby przeciwstawić się tym naprawdę gęstym, ostrym wibracjom. I to dla nas naprawdę wspaniały dar. Naprawdę tak jest. Podróżowałem w tym królestwie i to był kosmiczny orgazm, po prostu ciągły. I o, I poczułem się, jakbym został uwolniony z gorącej, ciemnej szafy. Czułem, jakby chłodna bryza przepływała przeze mnie i jakby ktoś napełnił mnie miodem. A ja byłem tą ogromną, rozszerzoną chmurą. Ogromny, rozszerzony balon. Wydawało się, że nieskończenie się rozszerzyłem. Nie mogłem przestać myśleć o tym, jak mogłem zapomnieć o tym, kim naprawdę jestem. I to, co powtarzałem, kiedy leciałem i cieszyłem się wszystkim, mówiłem, jak do licha mogłem uwierzyć, że jestem tym kolesiem. To była taka szalona sztuczka, że byłem tą osobą, ponieważ ja już nie byłem Billem Letsonem i nie chciałem mieć nic wspólnego z jego historią i życiem, nawet mimo tego, że było to wymarzone życie. I miałem te wszystkie dobre i złe strony i wiesz, guziki. Wiesz, wszyscy je mamy. Emocjonalne guziki, przyciski, które wysyłały mnie w cokolwiek, depresję, zły nastrój. I one zniknęły. Wszystko to zniknęło, wszystko to zniknęło. I to pozostało z osobą, którą był Bill Letson. A ja miałem pełną wiedzę o całym życiu Billa Letsona i znałem wszystkie szczegóły. I nie chciałem mieć z tym nic wspólnego. Lubię go. To dobry facet. Ale nie chciałem mieć z tym nic wspólnego. Myśl o powrocie nie wchodziła w rachubę. Byłem świadomy, że moje ciało było zostawione i to było jak skórka od banana. Co zrobisz ze skórką od banana? Wyrzucisz ją. I tak właśnie się czułem. Leciałem więc i nagle wylądowałem. Wylądowałem w miejscu, które było solidne i trwałe. Miało pośrednie oświetlenie, a wokół stały nosze i był sprzęt, który zwisał z sufitu. To było jak placówka, klinika czy coś takiego. A przede mną były istoty. Było tam trzy niskie istoty w kapturach i one były przeszczęśliwe, że mnie widzą. Wyglądały dokładnie jak te istoty z filmu Communion. Polski tytuł Wspólnota. Film z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Istoty, które widziałem, były przede mną. Na ich twarzach gościły wielkie uśmiechy i miały te ciemne kaptury i przysadziste ciałka. Potem jedna kobieta napisała do mnie i powiedziała: byłam przez nie zabierana wiele razy jako dziecko. Nazwałam ich ludźmi guźcami. Guźce przyszły i zabrały mnie. Kiedy zobaczyłam ich w filmie Communion, upuściłam popcorn. Wyglądali dokładnie tak. I dostałem kilka e-maili od ludzi mówiących: dziękuję, że to zrobiłeś, ponieważ myślałem, że to tylko moje doświadczenie. W każdym razie tak, one Wyglądają trochę, nie wiem, czy przerażające to właściwe słowo, ale wyglądają inaczej. Ale dla mnie byli kochani. A mówili takie rzeczy jak: jak było? Czego się nauczyłeś? Co możesz nam powiedzieć? I ja byłem bardzo zdezorientowany. Nagle znalazłem się w tym miejscu z tymi istotami jak z kreskówki. Jeden z nich wystąpił do przodu i długo mi się przyglądał, a potem zwrócił się do pozostałych dwóch i powiedział: on nas nie pamięta. I wszyscy zaczęli chichotać. A ja na to, a cóż chłopaki, mam mały problem. Nagle z mojej perspektywy wszystko jest bardzo dziwne. I ech, trochę was pamiętam, ale dajcie mi trochę czasu. I oni chichotali i podskakiwali. I byli cudowni. To było tak, jakbym był w domu z moimi najlepszymi przyjaciółmi, a oni świetnie się bawili moim kosztem. A potem była jeszcze inna istota, która w pewnym sensie dowodziła. Była jakby w tle. Podeszła do przodu i to był wysoki, delikatny mężczyzna. Miał taki niesamowity, ekstatyczny uśmiech. Miał otwarte oczy, uniesione brwi i cudowny uśmiech. I on oczywiście dowodził, ale był najlepszym szefem, jakiego można mieć. Wcale nie był, no wiesz, surowy. Kiedy podszedł do mnie, moje gardło po prostu się zacisnęło, a klatka piersiowa rozszerzyła. Już myślałem, że wybuchnę niekontrolowanym płaczem z miłości. Z tej istoty wylewało się tyle miłości, że to było przytłaczające. To było paraliżujące. Po prostu to uwielbiałem. Kochałem tych gości. Ach, byli fajni. Za każdym razem, gdy coś mówiłem, on chichotał, czułem to w sobie. Śmiał się. Odniosłem wrażenie, że oznaczało to, no wiesz, hmm, patrząc na to z perspektywy trzeciej osoby, że to była relacja między ojcem a dzieckiem. I kochał mnie bezwarunkowo. I w pewnym momencie powiedziałem, ja, ja tam nie wrócę. Nie ma mowy, nie ma nigdy, więc chyba muszę w końcu przenieść się z tego miejsca. Jech, więc wiecie co dalej? Przegląd mojego życia, chcielibyście od tego zacząć. A on po prostu, och, po prostu to uwielbiał. I się wzruszył. Tak jakbym był małym dzieckiem próbującym przejąć kontrolę. On powiedział, jasne, jasne, zróbmy to. Jak chcesz zacząć? Więc zacząłem mówić. Zacząłem opowiadać historię o pracy, której żałuję, że nie podjąłem. Moja żona i ja dostaliśmy ofertę pracy na wyspie. Mieliśmy mieszkać na tej wyspie sami i dbać o dziką przyrodę. I to było daleko od wybrzeża. Godzinny lot helikopterem od wybrzeża. I ona tego chciała. To było To było jej marzeniem, a ja podjąłem pracę w straży pożarnej. Nadal chciałem ekscytacji, ale żałuję, że nie zrobiłem tego dla niej, ponieważ nigdy o nic nie prosiła, ale tego chciała. Więc tak, rozmawiałem trochę o tym i kilku innych rzeczach, ale nikt nie słuchał. Nie obchodziło ich to. To było, jakby to był wielki żart, jakby to życie było wielkim żartem. Nie chcę tego umniejszać, ale my to bierzemy tak na poważnie i traktujemy tak prawdziwie. A tam, gdzie idziemy, wydaje się to takie inne. Tam jest tak lekko i jest taka pełnia miłości. Było dla nich oczywiste, że zostałem tam przywieziony na szybki pokaz i rozmowę i nie zostaję. To nie był koniec mojego życia. I byłem jedyną osobą w pokoju, która o tym nie wiedziała. I w pewnym momencie on powiedział, dobrze, wystarczy. Wystąpił naprzód jak ojciec i powiedział, czas wracać. I to mnie właśnie powaliło, a ja na to co, wracać, nie wracam tam, nie ma mowy. Mówi, masz tak, musisz wrócić, masz rzeczy do zrobienia i są one ważne. A trzej mali faceci, to było tak, jakby zostali przeniesieni, przydzieleni do czegoś innego. Po prostu zniknęli. Poszli gdzieś indziej w tej placówce. I był tylko on i ja, i on podszedł i powiedział, dobrze, wracasz. Gdy zrobił krok do przodu, poczułem, że się cofam. Miejsce właśnie zaczęło się rozpadać. Zaczął się dematerializować. Jakby mnie stamtąd wysyłano i przechodziłem na inny kanał. Poszedłem na inną częstotliwość. I to było uczucie zstępowania. I spadłem w ciemność. To nie było dobre miejsce. To nie było hm, miejsce, w którym chciałbyś być. Było samotnie i było ponuro i nie chciałbyś tam zostać. Potem byłem z powrotem w swoim ciele i obudziłem się. Przyszła pielęgniarka i mówi, jesteś przytomny. A ja na to, tak. Tak, muszę z tobą porozmawiać. A ona powiedziała, muszę tylko powiedzieć lekarzowi, martwiliśmy się o ciebie. Nie wiedzieliśmy, co się z tobą stanie. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje. I powiedziałem, dobrze, okej, możesz iść porozmawiać z lekarzem, ale najpierw powiedz, co ja tu robię. Byłem, byłem wkurzony. Powiedziałem, byłem w domu. Byłem w domu z moimi najlepszymi kumplami. Jak to się stało, że wróciłem tutaj? Powiedziała, kochanie, byłeś w depozycie, ale wypadłeś z depozytu i teraz znów jesteś z nami. I będziesz musiał sobie z tym poradzić. I pomyślałem, że to była, no wiesz, jak patrzę wstecz, to była naprawdę dobra rada. Ponieważ po tym doświadczeniu Każdy, kto ma takie doświadczenie, wiesz, jogini i duchowi nauczyciele, powiedzą ci: wracaj do swojego życia, rąb drewno i noś wodę. I rób rzeczy, które wspierają twoje życie i kontynuuj je, ponieważ jesteś w podróży. Jesteś, jesteś żołnierzem swojego wyższego ja, tej wyższej wersji ciebie, która przyszła po doświadczenia, które są zaplanowane. Wróć do pracy i spraw, by po drugiej stronie byli dumni, że dałeś z siebie wszystko i dokonałeś wyborów o najwyższych wibracjach w tym życiu. Po powrocie, gdy mówiłem o moim doświadczeniu i o tych trzech małych zakapturzonych istotach, to brali mnie za wariata. Po paru tygodniach nauczyłem się, aby o tym milczeć i tak było przez około piętnaście lat. Około roku dwa tysiące dziesiątego w jakiś sposób zostałem doprowadzony do pracy Ricka Strassmana, D M T, cząsteczka duszy. Nie wiem, czemu przeczytałem tę książkę. Nie wiem, czemu obejrzałem ten film, byłem strażakiem i w zasadzie miałem kontakty jeszcze z policjantami. Będąc w tym towarzystwie nie robi się tego. Nie ogląda się takich filmów i nie czyta takich książek. W rozdziale trzynastym i czternastym pod tytułem Poza zasłoną ochotnicy, którym Strassman podawał D M T, które aktywuje szyszynkę, aby wystrzeliła duszę poza ciało, jego ochotnicy udawali się w to samo miejsce i widzieli te same istoty, niskie, zakapturzone istoty, komiczne i łobuzerskie, i wysoką, delikatną osobę. To były te same doświadczenia i to zatrzęsło moim światem. Potem spotykałem się z ludźmi, którzy doświadczali podobnych rzeczy, z szamanami, próbowałem roślinnych specyfików. Teraz widzę energię na ścianach, widzę ją na niebie, ona przepływa przeze mnie, mam wiele doświadczeń i mówię temu tak. Za każdym razem dalej i dalej i wszechświat się otwiera. Jeżeli powiesz tak tajemnicy i odrzucisz strach, który jest na poziomie epidemii, szczególnie w Ameryce. Gdy znajdziesz sposób, aby odrzucić ten strach, gdy strachu nie ma, wszystko zaczyna się otwierać, to jest zadziwiające. Ludzie, którzy przeżyli doświadczenie bliskie śmierci, są zaproszeni do czegoś nadzwyczajnego. Jeżeli przyjmują to zaproszenie, wszechświat się do nich uśmiecha, mówi dziękuję i daje więcej. Dla wszystkich, którzy szukają odpowiedzi i mają doświadczenia i mogą się bać albo są zdezorientowani, Szukajcie dalej, nie ma się czego bać, nie ma w tym problemów, nie ma śmierci. Bawcie się dobrze i pomagajcie innym. Czym było to ciemne miejsce, które odwiedziłem przed powrotem do ciała? To od nas zależy, tworzymy naszą wibrację. Wiesz, kiedy żyjemy naszym życiem, a nasze wibracje są niskie, ponieważ byliśmy samolubni, skupieni na sobie i złośliwi. Wiesz, wszyscy, wszyscy znamy takich ludzi. Wszyscy ich spotkaliśmy. A kiedy opuszczamy nasze ciała, kiedy umrzemy i opuścimy nasze ciała, nasza wibracja będzie pasować do tej niskiej wibracji tych niższych miejsc. I tam utkniemy. To nie jest na zawsze, tylko dopóki nie ustalimy, gdzie popełniliśmy błąd w tym życiu. I dlatego, że jesteśmy tymi nieskończonymi, niesamowitymi istotami. Jeśli posłuchasz tych ludzi, którzy opowiadają o pójściu do piekła, to prawie za każdym razem jest tak, jakby tę zagadkę rozwiązali. Pewna kobieta była w śpiączce przez kilka tygodni i w pewnym momencie uporządkowała to i zaczęła hmm, śpiewać duchową pieśń, którą śpiewała w kościele, i wyskoczyła prosto z piekła. I powiedziała, że przez większość czasu nie miała pojęcia, że nie żyje. Kolejna sprawa z opuszczeniem tego świata w stanie zaskoczenia. Wiesz, będziesz się trząść w tych miejscach o niskich wibracjach, dopóki nie rozwiążesz tego zaskoczenia. A dla niektórych to, to może być długi proces. Edgar Cayce, kiedy opuszczał swoje ciało, aby dokonać odczytu, siedział cicho, dopóki wibracje nie zaczynały się prosto w jego oczach. Wtedy znajdował małą plamkę światła na zewnątrz swojego ciała i wiedział, że musi podążać za światłem, aby być bezpiecznym. I to pierwszy poziom królestw, które odwiedził lub przez które się poruszał. Przechodził na coś w rodzaju schodów. I to było jak drabina Jakuba. Wchodził po schodach i mijał te małe zakapturzone gnomy, elfy i takie tam. I mieli bardzo ciemne szaty na niższych poziomach, a potem byli w jasnym kolorze na wyższych poziomach i myślę, że będzie jakieś osiem poziomów. A on szedł do kronik Akaszy, czytał i wracał, ale powiedział, że te pierwsze, ten pierwszy poziom był miejscem koszmarów. Istoty, które żyły w tej okolicy, były koszmarne. Byli tam ludzie, ale byli bardzo zdeformowani. Mieliby ogromne ręce lub gigantyczne stopy, albo, no wiesz, tylko te części ciała, które wyglądały naprawdę dziwacznie.
I mówił, że idzie za światłem do tych schodów, a potem wznosi się i wychodzi z tych miejsc, kiedy przechodzimy przez te życia i ustalamy, kim naprawdę jesteśmy. Kim naprawdę jesteśmy. I dobrze umieramy. Umieramy, zdając sobie sprawę, że żyjemy wiecznie i nie można nas skrzywdzić. Wiedząc, że po prostu trzeba pozostać na kursie i podążać za światłem. Gdy tu jesteśmy, żyjemy w iluzji. To jest naprawdę dobre zagranie. I wszyscy mamy w nim udział. Ale kiedy wracamy do domu, nie chcesz tu wracać. Ta rzecz, którą nazywamy śmiercią, rozumiemy ją całkowicie opacznie. To piękna rzecz. To natychmiastowa aktualizacja o dziesięć milionów procent. Nikogo nie straciliśmy. Wymknęli się z ciała fizycznego i poszli do domu. I są trochę dalej na szlaku niż my teraz, ale zobaczymy ich ponownie. I wszystko jest w porządku. Wszystko jest dla nich bardziej niż w porządku. Wszystko jest energią, częstotliwością i wibracją. Mistycy i naukowcy zgadzają się, że atom jest tylko wirującą kulą energii. I to tworzy tę jakby symulację, ten hologram, w którym jesteśmy w tym życiu. Ponieważ jesteśmy nieskończonymi istotami, które oddają się tutaj na dole w te ludzkie formy i mamy tutaj wspaniałe przygody na tej ziemi. Jesteśmy tu ograniczeni przez nasze dwie półkule mózgowe. Lewą, która jest nastawiona na strach, i prawą, która jest nastawiona na dom, który jest miłością. Mamy więc doświadczenia fizyczne i wszystko jest oparte na naszych emocjach, intencjach, związkach, naszych myślach. Nasze myśli są energią. One mają swoją wibrację i częstotliwość. Strach będzie tu nas trzymać. Nie ma śmierci. Każdy, kto doświadczył bliskości śmierci, wie o tym. Wszyscy przejdziemy do stanu niefizycznego, jest to bezpieczna podróż. W zasadzie otwieramy oczy w następnym wymiarze i to jest zachwycające miejsce. Doświadczamy wspaniałych lekcji. Przychodzimy i odchodzimy z tego miejsca, tego hologramu wspaniałego daru od Stwórcy. Mamy wolną wolę, robimy tak, jak postanawiamy. W końcu zaczynamy sobie przypominać, nasza duchowość przypomina nam o sobie. Jesteśmy tu, aby nauczyć się przekraczać siebie, nauczyć się, że nasze fizyczne ja jest iluzją, o czym mówią między innymi Zen i buddyzm. I to działa.